Siemanko, z tej strony Piwko jeden pięć dziewięć, witam was serdecznie na moim kanale. Dziś z grupą ludzi będziemy sobie bić trala. Po prostu napadamy sobie na wioskę hordziaków.
Żeby, na, pulnijcie tego, napiszcie mi, żeby pulnęli Vol'jina.
Zobaczymy, jak to wypadnie.
Samego Vol'jina najpierw. Bo wyjdzie słabo.
Okej.
No.
O pane.
Wbijamy się.
Macie Vol'jina? Żeby trala nie... Dobra, pulnęli trala. Trollowi trzeba przerywać kasta, bo on dużo bije.
Dobra, to ja na nim będę siedział.
Ja będę bić, będę przerywać, bo mam tego, to, to chwilę mam tego.
Ja mam kika. Spokojnie.
Wiem, ja, ja mam ten, Mind Freeza. Tego, patrzeć trzeba, czy keki nie idą.
Pięknie nam to tu idzie.
A zrobię spina, że nam wychodzi to. Ile w ogóle nas jest? Cały rajd?
No, trzydzieści dziewięć osób chyba.
Po trzydzieści dziewięć, no, patrzyłem.
Jest pięknie.
O, idą, idą już, idą keki. Ja, ja, ja będę ich fokusować.
Weź ich od razu ściągaj tutaj.
No, ja nawet Grifa biorę, jak mogę. Jakiś Z inny to zrobił akurat w tej chwili, ale ja zawsze to robił będę. Odpalę C D-ki. Odpalę armię też przy okazji, przyda się.
Dobra, i tak powinniśmy.
No i na luzie. A nie jak
Gdzie to?
A teraz idziemy robić, idziemy robić graczy teraz?
wczoraj, kurwa, jak się męczyliśmy.
Czy ten?
Nie, ale kończmy.
Na końcu, to nie?
Na koniec pójdziemy.
Teraz to chyba Thunderbluff, bo blisko mamy.
No tak jak mówiłem.
No i pięknie, zbici.
Lecimy przez środek?
Trzeba jeszcze poresać trzeba tych, co padli.
A Xaira nie, nie dostała tego ostatnio monta, przecież, bo ona tego nie zrobiła.
No już teraz ma.
No teraz ma, no, bo tego, tego innego ja. Teraz Vol'jina trzeba zbić.
I co, Ola, a ty wątpiłaś, że nie zrobimy dzisiaj?
To nie wątpiła w naszą gildię? Naszą moc i w ogóle?
No, wątpiła, że nie zbiorę.
A jednak.
I Vol'jin teraz pada.
Jak się skończy, to pamiętajcie, żeby poresać tych, co tu padli. Ja też będę resał.
Okej, okej.
Jak ktoś ma, to konwerteresa używać oczywiście, bo żeby do achievementa dostali. To im zaliczy po prostu martwi.
Pewnie zaliczę, jak uderzyli.
Byle nie mogłem wstawać, nie?
O, horda biegnie.
Dużo?
Dobra, będę łapać na dysgrifa.
Nie, trzech.
O Boże.
Jak mi zaatakuje, to będę łapać na dysgrifa, spokojnie.
Proszę, nie strasz.
No jak zaatakują, dobra, już jakiś kolejny. pięćdziesiąty ósmy.
O kurde.
Co za głupki, kurwa.
Lol.
Nasta- Dobra.
O, obrońcy hordy jacyś.
<laughs>
No bohaterzy, no dajcie.
<laughs> Wielcy patrioci, kurwa, z hordy.
<laughs>
Dobra, na końcu zamykamy czarny rynek.
Idziemy od razu na H się wpierdzielamy?
Zbierać. No właśnie, czarny rynek.
Na H może
Dobra, resamy, nie?
na duelownię.
Czarny rynek zamykamy. Punkt dealowania.
No to ogień.
Wszyscy mają kombat buga? A nie, to dobra.
Dobra, czekajcie tutaj przed.
No właśnie, res.
O, zbierają się, widzę, powoli.
Kombat.
O kurwa, restart.
No, bo oczywiście my wbili, to oczywiście można zrobić restart, jakby inaczej.
Dobra.
To chyba było celowo administracja.
Jedziemy. Ale gdzie teraz jedziemy, co?
Ja bym przez te dziesięć minut się jeszcze z hordą pobawił, a po restarcie następny boss.
No, też tak proponuję.
No okej.
Po tym, po tym, a całym tym rajdzie idziemy tak na arenki grać.
No ja ci powiem, że ja będę spierdzielał, bo jestem umówiony.
A dobra, tak też tak.
Dawajcie na H.
No i nie wyszło to samo co wczoraj. Wyszło lepiej. W farmie honoru. Mam dwa tysiące czterysta. dwadzieścia cztery tysiące. Zobaczę, ile teraz będę miał.
Ale padają.
Obiło się. Chodźcie do house, zabijemy im.
Tam już nic nie ma.
Już, już wybili? To idziemy na duelownię, czyli.
Idziemy na duelownię.
Bo teraz tym play tego. Zeppelinem od razu. Na tym. Tak, tam jednego, tam jeden gracz został. Roza i...
Ależ są oni słabi, naprawdę.
Na prawo.
Gdzie na prawo?
Uciekamy tam na górze. Nie mamy żadnego urloka raczej. O, i temki nadpadają, taki rajd dobry.
<laughs>
Dobra, przed restartem może jeszcze jednego pykniemy.
Nie mamy urloków. Zależy, jak szybko doleci ten Flame Point z tego, Zeppelin.
Dobra, będziemy sumać zaraz, mamy warlocków, nie?
Mamy, mamy.
Od razu statek, jakby przyleciał, to by było dobrze. Ale nie sumajcie na statkach. Bo wczoraj tak właśnie sumali.
Tak.
Bo pomierało dużo osób. W tym i ja, tak. Myślałem, że to już oni na miejscu są, a to tak chamskie coś.
No i horda podbita.
Dobra, nie bij.
Ksaria, jak tam?
Ile osób w naszej gildii jest na tym?
Na tesie?
No.
Nie wiem, cztery osoby.
Jest dziewięć na tym, na tym w ogóle rajdzie, w naszej gildii. Powinno być dziewięć na
Ksaria, padłaś?
Albo jeszcze możemy cofnąć tam tego, żeby się zresali tam ci po na razie umarli. Znaczy wszystkich nawet nie wybili.
Chodźcie, jedziemy po nich.
Bijamy się tam.
Ja.
Za. I tak zaraz ten reset to nie zdążymy zrobić tego bossa. Tak się chociaż pobawimy. Tylko pamiętajcie wszyscy, żeby ten.
Zjeżdżamy?
Trzeba pamiętać, żeby wszyscy się szybko zrespili. Po tym resecie. Żeby nie było tak, że jedna osoba jest już, a ją zabija horda.
Robimy?
O nie, jakiś freak mnie bije. Tego mnie fokusuje. Zapóźnili.
No i honor ładnie wpada.
Gdzie nasi leżą? Przed orgli czy w orgli?
Ja sobie idę. Co tu tak stoisz?
Kurwa, wszyscy już lecą. Dobra, wracamy, co?
No.
Da.
Żeby być po tym Zeppelinem, żeby się tego, po resecie tam pojawić.
No, to, z taką ekipą to pociśniemy to szybko.
No bo wczoraj było nieogarnięty w ogóle ten organizator.
O Boże, wczoraj to była masakra.
No.
Nie wiem, nie było mnie.
Jak on nie umie tego, lider nie miał nic zorganizować w ogóle. I dlatego tak wyszło. Teraz to jest ogarnięta ekipa. Orgimar byliśmy bez problemu.
No.
Wczoraj...
My się przejechaliśmy po nich.
Wczoraj...
A wczoraj to w ogóle śmiech na sali, co to się działo, nie?
Trzy łajpy były. Trzy łajpy były, no.
Nie dość, że jakiś typ w ogóle tam powiedział Guildy Fame, nie? Że robimy e, For the Alliance, to się zaraz wszyscy zebrali i zwajpowaliśmy z dwa, trzy razy.
No, a potem pisał tego, na tym to mieliśmy się zresnąć raz na, tego razem wszyscy. Pisał, że już wstawać. Wstało część osób, a reszta nie wstała i był drugi wipe. Tak to wyszło.
Tym ja też padłem, ja też wstałem, bo, że tak powiem, zostałem zmylony w sumie.
No. Ja, ja stałem, bo ty pada i widziałem właśnie, że tam.
Możemy ich sumnąć pod bossem i tak tutaj nie będzie.
No tak, będziemy ich sumać, spokojnie.
No.
Nie będzie tutaj przecież czym się...
Dobra.
Ktoś tutaj cały czas charge'a robi.
Kurwa, gdzie tu się jechało? <laughs>
Na środek to wieżyczko taką, totemem takim wielkim. Wiem, bo czasami Forgi gram.
Okej, widzę go, jedziemy tam.
Ale to rzadko.
A, dobra.
Nie wchodź na środek lepiej. No i pulnęli, ja pierdzielę. Serio.
O, to ogień.
Raz walnę posa, żeby mieć ten.
No to
Dobra,
Bata.
bijemy.
może dojadą tamci, co spadli. Okej.
Trzeba postraszyć trochę, bo zaraz...
Samowolka będzie, nie?
No.
I tak biją pety.
Kurwa, co za barany.
<laughs> Ej. Nie mam pytań. <laughs>
Kurwa.
Dobra, chyba wszyscy są już zaraz będą, to możemy zacząć bić.
Faktycznie chyba.
To dobra, zbijemy?
Następne jakie miasto robimy?
Undercity?
No, z The City od razu pójdziemy. Ja zaspanuję i polecę sobie z tego, z portalem D K.
Ale to będziemy musieli cofnąć się do Orgi, bo tam jest ten, ten drugi Zeppelin, nie?
Ja mam pytanie, czy przez ten portal D K mogę z tego, wcho-, mogą wchodzić inni gracze?
No, w Orgi masz Zeppelin do Anderson.
Bo by się dało, to może by było z swoim pointem z, z tego, od D C K polecieć. Od, od razu do Ghostlandu.
Ale to pada tutaj.
Dobra, przynajmniej żeby raz to walnąć i wystarczy.
E, pany, <clears throat> jak teraz zostanę achievement, to ja bym chciał tak, żeby mi się nie pokazywało na gildii, jak to zrobić, wiecie? Żeby się nie pokazywało na guild czacie, że dostałem achievement.
A czemu nie chcesz, żeby się pokazywało na guild czacie?
No bo mnie to denerwuje, bo jest taki spam.
<laughs>
Szafę może dajmy tutaj. Suniemy tutaj wszystkich. Pod bossem dopiero.
Wiesz co, znając życie, to połowa się zgubi jeszcze po drodze do bossa, więc lepiej pod bossem chyba.
No, też jak właśnie myślę. To ma tory to nad, nad głową?
<clears throat> Ksaria.
Ola mówisz? Jakiś krasnolud, krasnolud cały czas drze się tam, tam. Fajnie, ta, fajnie to wygląda. Taka cała armia wjeżdża na C T. Drogą, którą kiedyś szedł Arthas. Fajnie to wygląda. Nie zdążyłem wejść do środka. Winda mi się zacięła.
Ksaria, kombat masz?
Robimy sum na, na tego, przed bossem. Tak? No. Albo na, na głównej drodze jak będziemy. Głównej drogi nie da się zgubić. Po prostu idzie się na prosto. W tym tunelu można zrobić. Albo i tu.
No. No. Śmiesznie. Cugnęli mnie, nie wiem po co. Zabić gardów. Żeby bota nie pulać. Albo dobra, bota pulnęli. Lagi?
User in your channel timed out.
I ładnie, G Z.
Jutro możemy zrobić powtórkę albo na ręki pograć. W sumie arenki w tym sezonie.
Może jutro B G pogramy już.
W sumie arenek nie ma w sezonie, w tym sezonie jeszcze war, nie warto grać już i tak nie wbijemy tego rata.
Nie ma sensu już to. Dajmy sobie spokój w tym sezonie.
No tak, jak będzie następny sezon, to wtedy.
Dobra, wszyscy są. Lecimy.
Rebufamy.
Dobra. Ciśniemy to. Każdy se screena oczywiście. Kolejnego. Przydałoby się kiedyś zrobić achievementa, że tego, za zabijanie graczy prosto w tym, w miastach. Przydałoby się to zrobić kiedyś.
Ja to kiedyś robiłem. Pamiętam, że w... czekałem na miastach, chyba siedziałem. Silvermoon najgorzej było, najdłużej siedziałem tutaj, żeby z dziesięciu zabić. Bo tutaj ludzi w ogóle nie było.
No, bo Silvermoon to takie domek dla lalek trochę. Ja się nie mogę doczekać tej akcji na YouTube.
No i atakujemy. Atakujemy tutaj pięknie.
Chcę to obejrzeć.
Jedziemy z nimi.
No. Co tam piwko generalnie wrzucasz na ten kanał?
No ogólnie to w WoWie, ja gram sobie B G. Lub jakieś tam właśnie takie rajdy jak teraz. No i z PlayStation cztery. Tam Horizon właśnie sobie gram teraz. Też są dwa odcinki.
Dam suba i zostawię komentarz, powiem tak.
Fajnie.
Spoko.
Dobra. To teraz D K S macie nas.
Falka siedem trzy K D P S zrobił.
Dobra, ja otwieramy po...
To co teraz?
Chuja hordy tu jest, dawajcie.
Robię moje armię.
O fuck.
Żeby nikt nie padł.
No Ksawia już leży, ja też zaraz będę.
Jakiegoś druida ubijam. Szybko poszło z petami.
To...
Nigdzie nie idziesz na mida, nie pozwalam.
Mówisz?
Nie. Bez takiego padania mi tutaj.
Dobra, resam Ksarię.
Jak wyjdziemy z kombata, to resać tych, co polegli, o ile ktoś poległ.
Dobra, kto tam? Ksaria?
Ksaria, podnoś się.
Okej.
Nie dostała, weźcie ją, resnijcie.
Ja ją już resam, już. Już idzie res.
Uwaga, dekacz armię przywołał.
Resam już. O kurde, przerwali mi.
Nie no, kurde. Filmu.
Czekam, aż wyjdę z kombata jeszcze.
Średnio dobre. Nie no, no, Kokos mięta.
Okej, znowu resam.
Kokos mięta, no. O, jakiś robił do tego.
Ale musi iść płacz na Wordzie u nich.
Hate of Heroes.
<laughs>
Dobra.
A ty uważaj.
A niech płaczą.
Popłaczę razem z nimi.
Ksaria wstała. No.
Weźcie, reśnijcie tą podwawelską.
Dokładnie tak beczą.
Już idzie res.
Pa, za co tu jest?
Co tu jest?
Nice bot, pierdolony.
<laughs>